Rewolucja silnikowa w Formule jeden nie dojdzie do skutku? Max Verstappen odejdzie z Red Bulla? Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E jeden GoKart. Cześć, witajcie bardzo serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta A P L. No, obrodziło nam sensacyjnymi doniesieniami w środę, dlatego w czwartek rano spotykamy się, żeby je omówić. Zaczynamy od bardzo ciekawych informacji dotyczących silników V dziesięć w Formule jeden. Jak wiemy, w sezonie dwa tysiące dwudziestego szóstego ma zajść ogromna zmiana w Formule jeden, jeżeli chodzi o silniki, ale też jeżeli chodzi o nadwozie. Jeżeli chodzi o, o, chodzi o nadwozie, tu się raczej nic nie zmienia, przynajmniej na razie. Jak wiemy, ma wejść aktywna aerodynamika, nie będzie D R S-u, te bolidy mają być troszkę mniejsze, troszkę lżejsze, no takie zwinniejsze generalnie, żeby dało się łatwiej wyprzedzać. Rewolucja wchodzi też, jeżeli chodzi o silniki. Wiemy, że przychodzą nowi producenci, na przykład Audi, Honda będzie pełnoprawnym producentem i będzie dostarczać silniki Astonowi Martinowi. No i w tych silnikach nie będzie systemu M G U H oraz, no, będą one w całości zasilane paliwami ekologicznymi. Dodatkowo wzrasta wartość, wzrasta znaczenie silnika elektrycznego, który od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego teoretycznie ma wytwarzać połowę mocy bolidów Formuły jeden. No ale właśnie teoretycznie, jak wiemy, wiele ekip, wielu producentów zgłaszało pewne zastrzeżenia, zarówno co do koncepcji aerodynamicznej, jak i przede wszystkim co do koncepcji silnikowej. No bo nagle niektórzy z szefów zespołów, Christian Horner, który zwracał na to uwagę, że może być tak, że na Monzy bardziej będzie się opłacało hamować pięćset metrów przed zakrętem, żeby w-, podczas tej drogi hamowania zakumulować jak najwięcej energii i potem ją wypluć, tę energię na, y, prostej, więc będzie można było zostać wyprzedzonym, a potem odzyska się wszystko to na kolejnych metrach. Y, więc będzie dużo gry strategicznej, dużo jakichś dziwnych manewrów, y, które niekoniecznie mogą przypaść do gustu nam, kibicom. Dodatkowo producenci zwracają uwagę, te silniki są bardzo skomplikowane, one, no, baterie, żeby to wszystko pomieścić, to jest ciężkie, wy chcecie zmniejszyć wagę, ale żebyśmy wy-, stworzyli takie wydajne baterie, to nie jest tak łatwo, no i tak dalej, i tak dalej. Wchodzi mnóstwo czynników i generalnie producenci, no, mają już problemy. Przyznaje się do tych problemów Red Bull, przyznaje się do tych problemów też Honda, że nie wygląda to za ciekawie, jeżeli chodzi o rozwój jednostek na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Najgorszym byłoby, gdyby weszły te nowe przepisy, ta rewolucja techniczna, która ma być bardziej ekologiczna, tańsza i w ogóle piękna, cudowna, cud, miód i orzeszki. Natomiast potem się okaże, że nagle mamy wielkie różnice między poszczególnymi producentami silników. Pamiętamy, było to w, na początku ery hybrydowej, gdy w dwa tysiące czternastym roku nawet taki trup jak Williams potrafił, em, osiągać podia w Formule jeden. Nawet tak słaby bolid potrafił być wysoko w czołówce dzięki silnikowi Mercedesa, dzięki temu, co w Brackley stworzono i w Brixworth stworzono genialny projekt silnika. Natomiast no co będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym, tego nikt nie wie. No i jest duże ryzyko, że właśnie będą znowu duże różnice pomiędzy poszczególnymi bolidami i poszczególnymi zespołami, a nikt raczej tego nie chce. Dodatkowo wchodzą pod uwagę koszty i tak dalej, i tak dalej. No tych czynników jest naprawdę sporo. I poja-, pojawił się podobno pomysł, o tym informuje Auto Motor und Sport, żeby jednak przejść od razu na silniki V dziesięć. O tych silnikach mówił niedawno Stefano Domenicali, że no w sumie to jest niezły pomysł, czemu nie, można by to rozważyć. Te silniki V dziesięć miałyby być napędzane paliwami ekologicznymi, czyli tutaj ten wymóg zielono, zielonowości, ziel, ziel, zieleni miałby zostać spełniony, no bo przecież to są paliwa ekologiczne, wszystko jest ok. Natomiast, y, kibice byliby zadowoleni, bo by był znacznie lepszy dźwięk, a dodatkowo łatwiej z takiego silnika, prostszego silnika, jeżeli chodzi o konstrukcję, wykrzesać obroty, łatwiej je, mm, też te silniki tak stworzyć, żeby były mniej więcej równe pomiędzy poszczególnymi producentami i nie tworzyły dodatkowych różnic pomiędzy zespołami, których nie chcemy, no bo chcemy, żeby cała stawka była, y, równa, jak najrówniejsza i żeby, mm, to talent kierowcy decydował przede wszystkim o tym, jakie miejsce zajmie się na mecie. Oczywiście zawsze będzie zespół wchodził w grę, wiem, widzimy to po bolidach Formuły dwa, Formuły trzy, gdzie niby teoretycznie wszystkie bolidy są takie same, a jednak, mm, są spore zmiany, natomiast znacznie łatwiej uregulować taką stawkę, gdy mamy silniki V dziesięć. One by były też tańsze, mm, w produkcji, prostsze, no i byłoby to też piękny powrót do korzeni, przecież ostatni raz silniki V dziesięć były używane w Formule jeden w sezonie dwa tysiące piątym. Podobno są dwie wersje, aby te silniki V dziesięć weszły do Formuły jeden. Pierwsza zakłada, że w ogóle zapominamy o tym, co miało być w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, jeżeli chodzi o silniki, e, czyli wymazujemy te w połowie hybry-, hybrydowe jednostki, w połowie elektryczne jednostki, w ogóle one nie wchodzą do użytku i od razu i przedłużamy obecne przepisy silnikowe o dwa lata, e, czyli jakby jedziemy na tym samym, co jest teraz przez, e, dwa kolejne sezony i w sezonie dwa tysiące dwudziestym ósmym wchodzą nam już jednostki V dziesięć, no takie powiedzmy, że bardziej klasyczne, ale na ekologiczne paliwa. Druga wersja zakłada, że jednak wchodzimy z tymi silnikami nowymi, hybrydowymi, z tymi właściwie generatorami, jak to nazywa Adrian Newey, natomiast wchodzimy z nimi na tylko trzy lata. Pierwotnie miały być minimum do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Wchodzimy z nimi tylko na dwa tysiące dwudziestego szóstego, dwa tysiące dwudziestego siódmego i dwa tysiące dwudziestego ósmego i od dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku przechodzimy na, e, na silniki V dziesięć. To drugie rozwiązanie, od razu raczej trzeba powiedzieć, że to raczej drugie rozwiązanie jest, jeżeli już, e, jakkolwiek realne, no bo jak są zwolennicy takiego rozwiązania, zwłaszcza ci, którym nie idzie rozwój silników, tak i są przeciwnicy takiego rozwiązania. Toto Wolff mówi, nie ma opcji, w ogóle wydaliśmy już miliony dolarów, wydaliśmy już, spędziliśmy już nad tym dużo czasu, mamy jakieś swoje plany z, z tym związane, nie mam opcji, żeby te silniki, które teraz przygotowujemy, nie weszły. One muszą wejść.
Podobnego zdania pewnie będzie Audi, które przecież tylko dlatego wchodzi do Formuły jeden, czy Volkswagen tylko dlatego wchodzi z Audi do Formuły jeden, ponieważ no, zgodzono się na wymazanie M G U H z tych silników, na, zgodzono się na większą, większy udział energii elektrycznej, żeby te badania nad silnikami do Formuły jeden, nad bateriami do Formuły jeden można było pod-, prze-, przenieść potem na auta drogowe, które jak wiemy, no, w teorii mają w, w połowie przyszłej dekady być już tylko, e, tylko elektryczne, czy pra-, prawie tylko elektryczne. No i tu na pewno będzie duży, duża dyskusja, a przecież no jednak na takie zmiany muszą wszyscy wyrazić zgodę, więc będzie spora dyskusja, będzie się sporo działo za kulisami i jeżeli już, to możliwe jest to rozwiązanie, że wchodzimy na trzy lata z tym, co miało być według obecnych planów, a potem jednak V dziesięć, żeby to wszystko było prostsze, e, tańsze, sprawniejsze i tak dalej. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno dyskusje będą trwały, ale podobno temat jest żywy, więc to nie jest tylko taka zwykła plotka, ale to są dyskusje, które teraz trzeba gdzieś, no, spotkać się i wszystko przedyskutować. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale byłoby ciekawie. Ja naprawdę chciałbym takiego rozwiązania, bo boję się, co będzie w przyszłym roku z tymi wszystkimi udziwnieniami, jeżeli chodzi o jednostki napędowe. Dajcie znać, co wy sądzicie, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Druga plotka, bardzo ciekawa plotka, wypowiedź, wypowiedź Zacka Browna, czyli C E O, e, powiedzmy, że szefa wszystkich szefów w McLarenie, który oto mówi, że Max Verstappen odejdzie z Formuły, <laughs> odejdzie z Red Bulla po sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Jak wiemy, Max Verstappen ma kontrakt teoretycznie do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, natomiast jest to kontrakt taki wieloletni, był podpisany, kończący się dwa tysiące dwudziestym piątym i z możliwością przedłużenia o kolejne trzy lata. Więc teoretycznie Max Verstappen gdzieś tam zyskuje jakieś opcje, jeżeli chodzi o przyszły sezon. No i patrząc na obecną formę Red Bulla, patrząc na to, że odszedł od nich Adrian Newey, pod-, patrząc na to, że mają problemy, że, ho-, że Red Bull przyznaje się do tych problemów z nowymi silnikami, które mają wejść, no to Max Verstappen może rozważyć, czy jednak nie pójść do innego zespołu. A kto go bardzo kusi? Toto Wolff. Toto Wolff, który już w ubiegłym roku chciał wykorzystać zamieszanie w Red Bullu związane z tymi oskarżeniami wobec Christiana Hornera, też z odejściem Adriana Neweya, no i chciał ściągnąć Maxa Verstappena, długo rozmawiał z Josem Verstappenem, ale ostatecznie póki co temat ucichł. I tutaj Zak Brown mówi, że on jakby miał postawić pieniądze, gdzie pójdzie Max Verstappen, to właśnie będzie to Mercedes. Tam y, kontrakt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku włącznie, czyli w tym sezonie kończy się kontrakt George'a Russella, y, Andrea Kimi Antonelli, Antonelli ma być na kontrakcie rok do roku. No i teraz jeżeli Antonelli będzie naprawdę dobrze rokował, będzie szybki, czy będzie gdzieś tam dorównywał już w drugiej części sezonu George'owi Russellowi, to pewnie Toto Wolff postawi na niego, chyba że sprzeciwi się temu Max Verstappen, który będzie wolał jednak jeździć z George'em Russellem. To są wszystko gdybania, natomiast gdybania niesamowicie ciekawe, jeżeli chodzi o rynek transferowy, no bo powiedzmy sobie szczerze, przejście Maxa Verstappena z Red Bulla do innej ekipy to w skali wydarzeń, jeżeli chodzi o rynek transferowy, znacznie przebija przejście Lewisa Hamiltona, będącego już na końcu swojej kariery w Formule jeden, do Ferrari.
To by był naprawdę ogromny hit. No i teraz pytanie, co zrobi Max Verstappen, czy rzeczywiście będzie w tym Red Bullu chciał zostać, czy gdzie, jak deklaruje, po-, powiedzmy, że obecnie, czy będzie chciał szukać czegoś innego. Myślę, że jeżeli w połowie sezonu Max Verstappen zorientuje się, że no kurde, w tym sezonie już tytułu nie zdobędę, w przyszłym roku tutaj mówią mi, że z tym silnikiem to tak słabo, a Mercedes na pewno, i to podkreśla tak też Zak Brown, że Mercedes na pewno ma najsilniejszy dział silnikowy Mercedes w całej Formule jeden, więc Mercedes na pewno stworzy coś dobrego na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, to czemu nie iść do tego Mercedesa? No i właśnie, za kogo? Czy za George'a Russella, czy za Andrea Kimiego Antonellego? Pewnie raczej za Russella. Tutaj będzie musiał podjąć decyzję Toto Wolff, no ale niesamowicie ciekawa plotka, ciekawa sugestia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zak Brown mówi też, że miał ofertę Max Verstappen z Astona Martina. O tym wiemy, że podobno ta cała oferta związana z dla Maxa Verstappena od Astona Martina miała opiewać na łącznie około miliard funtów. To były udziały w zespole, to było oczywiście wynagrodzenie, kontrakty sponsorskie, reklamowe i wiele lat, więc taka kwota może z tego wyjść. Natomiast no, to jest, to jest kwota szalona. Tylko że Zak Brown mówi, że okej, przyszedł tam Adrian Newey, ale zbudowanie tego zespołu tak, żeby on miał um, no, takie stabilne podłoże do osiągania regularnych sukcesów, zajmie jeszcze parę lat, a to może być dla Maxa Verstappena za długo i może chcieć już iść na gotowe, powiedzmy. A Toto Wolff, jak wiemy, z bardzo otwartymi rękami przyjmie właśnie Maxa Verstappena. Dajcie znać, czy, co o tym sądzicie, ale chyba jest też coś na rzeczy, no skoro szef konkurencyjnego zespołu o tym wspomina. Jestem ciekaw. Jeżeli chodzi o kontrowersje techniczne, no to powiedzmy sobie o takiej małej kontrowersji technicznej dotyczącej tego, co sędziowie z F I A zauważyli podczas Grand Prix Australii. Okazuje się, że nadal zespoły stosowały ten mini D R S. Przy czym, przy czym mówiąc zespoły, mam na myśli przede wszystkim McLarena, który w ubiegłym roku miał to rozwiązanie, które zostało zbanowane, czy zostało bardzo uściślone. Jak wiemy, przed sezonem dwa tysiące dwudziestym piątym F I A miała wprowadzić mm, znacznie e, ostrzejsze testy statyczne tylnego skrzydła oraz od Grand Prix Barcelony, od Grand Prix Hiszpanii miało to dotyczyć również przedniego skrzydła. E, Te prześwity pomiędzy zamkniętymi lotkami D R S-u, e, zamkniętymi płatami tylnego skrzydła miały zostać zmniejszone i zostały zmniejszone. No tylko że mimo wszystko, mimo tego zmniejszenia, mimo tych e, ostrzejszych testów, okazuje się, że nadal, gdy bolidy jadą z dużą prędkością, powstają mikroszpary, czy rozszerzają się po prostu te szpary pomiędzy płatami tylnego skrzydła, no i powstaje takie, taki właśnie mini D R S. No i tutaj F I A zdecydowała, że teraz ten prześwit będzie mógł, będzie wynosił dwa milimetry, on wynosił dwa milimetry, a teraz będzie mógł wynosić tylko pół milimetra z tolerancją do zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra, no czyli praktycznie żadnej tej przerwy nie będzie mogło być między tymi lotkami. No i to już będzie egzekwowane od Grand Prix Chin, czyli od najbliższego wyścigu, ten, który zaczyna się już jutro tak naprawdę, o czwartej rano będziemy mieli pierwszy trening, no jedyny trening, a potem będziemy mieli już emocje związane z kwalifikacjami do sprintu, tak, bo to weekend sprinterski, a potem sprintem oraz kwalifikacjami normalnymi i wyścigiem. Jeszcze powiedzmy sobie o, jeżeli mówimy o McLarenie, tutaj po Grand Prix Australii oczywiście pojawiły się no, takie dość chyba słuszne spostrzeżenia, że McLaren będzie w tym sezonie bezkonkurencyjny i Toto Wolff nawet mówi, że mają ogromną przewagę, świetnie zarządzają oponami, to jest to, czego, czego Mercedesowi brakuje i nawet Austriak posuwa się do takiego porównania, że przypomina im McLaren te czasy, gdy to Mercedes dominował, odjeżdżali na pierwszym i drugim miejscu, zdobywali seryjnie dublety, więc no nie są to zbytnio optymistyczne wieści dla nas kibiców. Przekonamy się, jak to będzie podczas pierwszego suchego wyścigu, a ten wyścig już w Chinach w ubiegłym roku był tu bardzo mm, mocny McLaren, więc należy się spodziewać, że w tym roku będzie podobnie. To tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, kliknijcie komentarz dla zasięgu i też chcę poznać Wasze zdanie na temat czy Maxa Verstappena, czy to tych przepisów silnikowych, w której jesteście opcji, że tak powiem, jeżeli chodzi o ich wprowadzenie. Będę bardzo wdzięczny za subskrybowanie kanału, żeby nie ominęły Was żadne filmy, żadne powiadomienia o nowych akcjach na kanale. Zachęcam do tego. Dziękuję wspierającym na Buycoffee, na Tipply, na Patronite i na YouTubie. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!